Dlatego właśnie powinniśmy doceniać internet każdego dnia. No to zaczynamy, ludziska. Pierwszy ciekawy fakt. Bez internetu wrócilibyśmy do czasów listów pisanych ślimaczym tempem. Tak, wysłanie listu mogłoby zająć dni, jeśli nie tygodnie. Wyobrażacie sobie czekać na odpowiedź na ważną wiadomość tyle czasu, jak za czasów króla Ćwieczka? Fakt numer 2. Pożegnajcie się z natychmiastowymi odpowiedziami na nurtujące was pytania. Musielibyśmy polegać na prawdziwych encyklopediach, żeby znaleźć jakąkolwiek informację. Kto to ten Google? Bardziej słownik języka polskiego profesora Doroszewskiego. Po trzecie, zakupy oznaczałyby stanie w prawdziwych kolejkach, jak za komuny. Koniec z przeglądaniem Allegro, leżąc wygodnie na kanapie. Masakra, co nie? Czwarty fakt. Komunikacja byłaby zupełnie inna. Pamiętacie telefony stacjonarne? Musielibyście znowu zapamiętywać numery telefonów. I co gorsza, żadnych memów z nosaczami. I na koniec media społecznościowe? Nieistniejące. Musielibyśmy spotykać się twarzą w twarz, żeby dzielić się nowościami. Straszne, prawda? Jakby człowiek z XX wieku do XXI przeskoczył. Więc następnym razem, kiedy będziecie scrollować swój feed, przypomnijcie sobie te ciekawostki i podziękujcie internetowi. Do zobaczenia następnym razem.